Był późny grudniowy wieczór tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku. Do bramy Pałacu Prezydenckiego w Kabulu podjechała grupa transporterów opancerzonych. Zatrzymały się w odległości kilkudziesięciu metrów od stanowisk ciężkich karabinów maszynowych. Wartownicy, którzy na widok pojazdów skryli się za workami z piaskiem, zaczęli wyglądać, aż wreszcie kilku najodważniejszych ruszyło w stronę pojazdów, na pancerzach których widniały znaki afgańskie. Ale nie podeszli zbyt blisko. Wieżyczki z karabinami maszynowymi obróciły się w ich stronę, włazy otworzyły się, ktoś wywiesił flagę K G B. Wartownicy zaczęli uciekać, ale padli skoszeni seriami karabinów maszynowych. W tych pojazdach wewnątrz byli komandosi radzieccy. Dowodził nimi pułkownik Bojarinow, komendant specjalnej szkoły K G B w Bałaszicy. Rozpoczynała się jedna z najbardziej krwawych historii dwudziestego wieku. Gdy komandosi Bojarinowa, ubezpieczani przez spadochroniarzy pułkownika Wiktora Kolesnikowa, szturmowali pałac Tapataczbegi, radzieckie dwie dywizje piechoty czterdziestej Armii posuwały się w stronę Kabulu i Kandaharu. Wcześniej w nocy z dwudziestego czwartego na dwudziestego piątego grudnia radzieckie wojska powietrzno-desantowe opanowały lotniska w Kabulu i Bagramie. Rosjanie panowali nad sytuacją. W ich rękach znalazły się strategiczne miasta, ale dowództwo radzieckie zdawało sobie sprawę, że musi odciąć Afganistan od Pakistanu, aby uniemożliwić przenikanie do kraju oddziałów partyzanckich. Do stolicy napływały nowe oddziały wojskowe, jednakże nie podejmowano większych operacji, gdyż zamiecie i śnieżyce blokujące górskie drogi uniemożliwiały ofensywę. Czekali do wiosny. Moskwa nie spodziewała się większych problemów. Przewaga liczebności, uzbrojenia i wyszkolenia radzieckich dywizji nad partyzantami afgańskimi była tak duża, że całkowite opanowanie sytuacji wydawało się jedynie kwestią krótkiego czasu. Nie spodziewano się również poważniejszych przeszkód ze strony Stanów Zjednoczonych. Jimmy Carter był słabym prezydentem. Uznał, że jego misją jest uzdrowienie społeczeństwa amerykańskiego po szoku, jakim była wojna w Wietnamie i afera Watergate. W ocenie Kremla ten prezydent nie był zdolny do zdecydowanego przeciwstawienia się zbrojnej interwencji w Afganistanie. Ponadto od lutego siedemdziesiątego dziewiątego roku największym problemem Waszyngtonu był upadek monarchii w Iranie, bazy amerykańskich wpływów na Bliskim Wschodzie.
Sytuacja skomplikowała się, gdy studenci irańscy zajęli ambasadę amerykańską i uwięzili dziewięćdziesięciu pracowników. W kwietniu osiemdziesiątego roku misja komandosów amerykańskich, którzy wyruszyli, aby odbić zakładników, zakończyła się kompromitującą porażką. W ostatniej fazie operacji na pustyni pod Teheranem w wyniku zderzenia jednego ze śmigłowców z samolotem transportowym zginęło ośmiu komandosów. Prezydent Carter musiał zrobić coś, co podreperowałoby jego wizerunek przywódcy najpotężniejszego państwa świata. Z Pakistanu do Afganistanu przychodziło coraz więcej partyzantów dowodzonych przez Gulbuddina Hekmatiara. Do końca siedemdziesiątego dziewiątego roku liczba partyzantów szkolonych w pakistańskich obozach wzrosła do pięciu tysięcy. Stanowili więc znaczącą siłę, ale brakowało im broni. Pomoc była początkowo niewielka. W pierwszym roku wojny mudżahidini otrzymali tysiąc karabinów, osiemdziesiąt granatników przeciwpancernych, tysiąc granatów, czterysta min. Jednakże już na wiosnę osiemdziesiątego roku uderzyli na bazę wojsk radzieckich Khair Khana i lotnisko w Bagramie. W walkach w dolinie Panjshiru, które trwały do września osiemdziesiątego roku, zginęło dwustu partyzantów i sto osób cywilnych, lecz Rosjanie stracili prawdopodobnie tysiąc pięćset żołnierzy i trzydzieści pięć pojazdów pancernych. Pierwsza wielka ofensywa radziecka, której celem było zablokowanie przejść z Pakistanu, nie powiodła się. Rosjanie reorganizowali siły i rzucili do walki broń, wobec której partyzanci byli całkowicie bezbronni. Śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery. Wprowadzono go do uzbrojenia wojsk radzieckich prawdopodobnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku, aczkolwiek Związek Radziecki nie ujawnił dokładnej daty. Później modyfikowany, ulepszany, stał się śmiercionośną bronią. Jego załoga jest doskonale chroniona przed pociskami z broni maszynowej. Właściwie karabin maszynowy, pocisk karabinu maszynowego nic złego nie może temu śmigłowcowi zrobić. Boki kabiny chronią płyty tytanowe, podobnie jak i dół. I ta płyta wytrzymuje trafienie pociskiem kalibru dwadzieścia trzy milimetry. Ten śmigłowiec potrafi również sam świetnie bronić się przed rakietami. Z tyłu, pod belką ogonową, ustawiono wyrzutnie flar, niewielkich e, rac pocisków, które wytwarzały dość wysoką temperaturę i myliły głowice rakiet szukających źródła ciepła. Na kadłubie zainstalowano bardzo przemyślne urządzenie. Jest w nim grzałka około półtora kilowata i wirujące lustra. Te lustra jakby rozsyłały promienie. Głowica rakiety, szukając promieniowania cieplnego, dostrzegała te promienie i po prostu głupiała. Nie wiedziała, w którą stronę ma się skierować. Poza tym konstrukcja tego właśnie śmigłowca jest bardzo wytrzymała. Właśnie w Afganistanie zdarzało się, że do baz wracały śmigłowce nawet z postrzelanymi łopatami Z podziurawionym kadłubem i z wieloma, bardzo wieloma przestrzelinami. Wracały jednak do baz. Ale siłą tej machiny jest jego uzbrojenie ofensywne. Proszę popatrzeć. To jest stałe uzbrojenie w każdym śmigłowcu tego typu. Najcięższy karabin maszynowy, czterolufowy. Te cztery lufy w ciągu minuty wystrzeliwują cztery do pięciu tysięcy pocisków. To jest ogromna siła ognia. Te pociski trafiając w ziemię jakby wykopują tam lej. Ale to nie najgroźniejsze uzbrojenie śmigłowca Mi dwadzieścia cztery. Najgroźniejsze montowano, montuje się pod tymi skrzydłami. Tutaj są węzły do montowania różnorakiego uzbrojenia, w zależności oczywiście od potrzeb. Oto zasobnik. W tym zasobniku znajduje się działko, dwulufowe działko kalibru dwadzieścia trzy milimetry. Jest ono przeznaczone do niszczenia samochodów i lekko opancerzonych pojazdów. Szybkostrzelne, wystrzeliwujące około trzech tysięcy pocisków na minutę. Oto prowadnice, oto wyrzutnie rakietowych pocisków kierowanych. One służą do zwalczania czołgów, do zwalczania celów opancerzonych. Taki pocisk, trafiając w czołg pod kątem dziewięćdziesięciu stopni, a więc prostopadle do pancerza, przepala pancerz o grubości do pół metra, do pięciuset milimetrów. Tutaj można byłoby, można było podwiesić wyrzutnie niekierowanych pocisków rakietowych. Oto jeden z takich zasobników. Zasobnik ten mieścił, mieści trzydzieści dwa pociski. Ich zasięg wynosi około dwóch kilometrów. Ale gdy pociski odpalane były w czasie wznoszenia yy, śmigłowca, wówczas ich zasięg wzrastał do siedmiu kilometrów. trzydzieści dwa pociski w jednym pojemniku, w jednym zasobniku, a takich zasobników można było podwiesić cztery, a więc sto dwadzieścia osiem pocisków rakietowych, bardzo groźnych, śmiertelnych. Proszę popatrzeć, oto one.
To jest właśnie jeden z pocisków rakietowych, niekierowanych pocisków rakietowych, które może wystrzeliwać śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery. Proszę popatrzeć na tę część, te nacięcia na pocisku. On eksplodując rozpada się na czterysta odłamków, każdy o wadze dwóch gram. Odłamków śmiertelnych, odłamków, które zabiją każdego, kto znajdzie się w promieniu dwustu pięćdziesięciu metrów od miejsca, w, którego, w którym eksplodował ten pocisk. Jeden pocisk, a śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery mógł, może wystrzeliwać sto dwadzieścia osiem takich pocisków. Gdy zdemontowano zasobniki z rakietami niekierowanymi, można było podwiesić konwencjonalne bomby. Wtedy ten śmigłowiec Mi dwadzieścia cztery stawał się bombowcem. Oto bomba o wadze dwustu siedemdziesięciu kilogramów. Cztery takie bomby śmigłowiec zabierał pod swoje skrzydełka. Można było zastosować bomby lżejsze o wadze stu kilogramów lub cięższe o wadze pięciuset kilogramów. To jest uzbrojenie śmigłowca Mi dwadzieścia cztery. Śmigłowca, który mógł zrównać z ziemią całą wieś. Na początku wojny w Afganistanie było około stu śmigłowców, w większości Mi dwadzieścia cztery. W pierwszych miesiącach używano ich do wspierania i ubezpieczenia wojsk lądowych. Latały na wysokości kilkunastu metrów nad ziemią z dużą prędkością. Piloci wiedzieli, że partyzanci dysponują jedynie bronią maszynową i nie umieją strzelać z wyprzedzeniem. Działa i rakiety śmigłowców zbierały straszliwe żniwo. Partyzanci byli właściwie bezbronni wobec szybkich i opancerzonych śmigłowców, tak jak wobec szturmowych samolotów Su dwadzieścia pięć i myśliwsko-bombowych Su siedemnaście. W maju osiemdziesiątego drugiego roku w czasie walk w rejonie Duabu partyzanci zniszczyli sześć transporterów opancerzonych i kilka czołgów, ale zaatakowani Rosjanie wezwali przez radio sześć śmigłowców Mi dwadzieścia cztery. Partyzanci musieli przerwać ostrzał i wycofać się. Radzieckie zwycięstwo w czasie majowej ofensywy w Dolinie Pandższiru, w czasie której zginęło sześć tysięcy partyzantów, a dwustu dostało się do niewoli, w ocenie radzieckich sztabowców było wynikiem właściwego użycia śmigłowców.
Żeby je zwalczać, partyzanci musieli mieć odpowiednią broń, działka przeciwlotnicze i rakiety. Ta broń miała nadejść z Pakistanu, który od dawna wspierał islamskich partyzantów w walce z komunistycznym rządem. Te zdjęcia zrobiono prawdopodobnie w osiemdziesiątym pierwszym roku w obozie uchodźców tuż przy granicy pakistańsko-afgańskiej. Dotarł tam Zbigniew Brzeziński, były doradca prezydenta Cartera.
Land over there is yours. You'll go back to it one day because your fight will prevail and you'll have your home and your mosque back again because your cause is right, God is on your side.
Tamten kraj jest wasz i wrócicie tam pewnego dnia, gdyż zwyciężycie i otrzymacie z powrotem wasze domy. To wasze działania są słuszne. Stany Zjednoczone i Chiny zwiększały pomoc. Z Pakistanu nadchodziła broń, która była najbardziej potrzebna partyzantom. Wielokaliberowe karabiny maszynowe D S K produkcji chińskiej i działa przeciwlotnicze pozwoliły partyzantom skuteczniej zwalczać nisko lecące śmigłowce. W osiemdziesiątym czwartym roku z Pakistanu dostarczono produkowane w Chinach radzieckie rakiety przeciwlotnicze Strieła dwa oraz amerykańskie Red Eye. Od osiemdziesiątego szóstego roku oddziały mudżahedinów zaczęły dostawać rakiety Stinger i Blowpipe. Liczebność radzieckich oddziałów już w osiemdziesiątym szóstym roku przekroczyła sto trzydzieści tysięcy żołnierzy. Moskwa liczyła również na wsparcie ze strony rządowej armii afgańskiej. Uważano, że waśnie plemienne sprawią, iż siły rządowe będą rosły. Rachuby były o tyle usprawiedliwione, że w osiemdziesiątym pierwszym roku na stronę radziecką przeszedł jeden z oddziałów partyzanckich z Heratu. Podobne wypadki miały miejsce w następnych latach. Jednakże nigdy rachuby te nie sprawdziły się. Wojska rządowe, wyekwipowane i szkolone przez Rosjan, nie stanowiły siły, która mogłaby odegrać znaczącą rolę w zaciętych walkach z partyzantami. Radzieccy dowódcy nie mogli polegać na nich, planując poważniejsze operacje bojowe, gdyż obawiali się masowych dezercji. Tak stało się w połowie osiemdziesiątego drugiego roku, gdy wojska rządowe liczące około pięciu tysięcy żołnierzy rzucono do walk w rejonie Anowaru. Wówczas na stronę partyzantów przeszło około tysiąca trzystu żołnierzy i oficerów. Ciężar tej wojny musieli ponosić Rosjanie.
Товарищ полковник, э, западные различные радиоголоса сейчас э, пытаются утверждать, что советские и афганские войска понесли здесь большие потери.
Towarzyszu pułkowniku, zachodnie źródła masowego przekazu podają, że wojska radzieckie i afgańskie ponoszą poważne straty. Co możecie powiedzieć na ten temat?
Что вы можете сказать по этому поводу?
Я могу сказать только одно, что боевое мастерство афганской армии за эти годы значительно возросло.
Powiem tylko jedno. Poziom wyszkolenia bojowego wojsk afgańskich wzrósł i w walkach nasze jednostki, jak i afgańskiej armii odnoszą minimalne straty.
И на этих боевых действиях мы несем минимальные потери.
Taki był propagandowy obraz tej wojny, który nie miał nic wspólnego z rzeczywistością. Prezydent Babrak Karmal, któremu Rosjanie dali to stanowisko w dzień zamordowania Hafizullaha Amina, starał się trzymać kraj żelazną ręką. Te zdjęcia zrobiono w czasie obchodów piątej rocznicy objęcia przez Babraka Karmala urzędu prezydenckiego. On sprawował niepodzielną władzę. Jego podporą była tajna policja K H A D kierowana przez psychopatę Muhammeda Najibullaha. Ta okrutna wojna pustoszyła kraj. W osiemdziesiątym roku każdego miesiąca około osiemdziesiąt tysięcy ludzi uciekało do Pakistanu. W osiemdziesiątym pierwszym roku już sto czterdzieści tysięcy. Według danych O N Z z kraju uciekło ponad dwa miliony ludzi. Władze radzieckie nie miały zamiaru zakończyć tej wojny. Leonid Breżniew tracił kontrolę nad sytuacją. Stary i schorowany przestał odgrywać jakąkolwiek rolę poza reprezentacją. Właściwe decyzje były w rękach ministra obrony marszałka Dmitrija Justinowa. On chciał kontynuować wojnę w Afganistanie, gdyż to wzmacniało jego pozycję i pozycję radzieckiej generalicji. Armia otrzymywała pieniądze i odznaczenia. Armia chciała walczyć.
Здравствуйте, славные краснофлотцы знаменитого Тихого океана.
Był jeszcze jeden polityk, któremu zależało na kontynuowaniu wojny w Afganistanie ze względu na osobiste plany. Szef K G B Jurij Andropow. Te zdjęcia nakręcono w jego gabinecie w maju osiemdziesiątego drugiego roku, gdy żegnał się z najbliższymi współpracownikami, odchodząc na stanowisko sekretarza Komitetu Centralnego K P Z R. On walczył o przejęcie stanowiska po Breżniewie, a było oczywiste, że schorowany sekretarz generalny lada miesiąc zejdzie z tego świata. Poparcie wojska było dla Andropowa ceną zwycięstwa w walce o najwyższe stanowisko w Związku Radzieckim. Dlatego on popierał interwencję. Być może ciągle wierzył, że w Afganistanie uda się odnieść zwycięstwo. To było już niemożliwe. Partyzancka armia liczyła około pięćdziesięciu tysięcy żołnierzy uzbrojonych w moździerze, działa bezodrzutowe, wyrzutnie pocisków rakietowych oraz zdobyczne czołgi i transportery opancerzone. W końcu osiemdziesiątego ósmego roku partyzanci mieli około trzystu wyrzutni rakiet typu Stinger, niezwykle skutecznej broni, która pozwalała neutralizować siły powietrzne wroga. ósmego lutego osiemdziesiątego ósmego roku nowy sekretarz generalny Michaił Gorbaczow wyraził zgodę na wycofanie czterdziestej Armii z Afganistanu w ciągu dziesięciu miesięcy. Był to przełom w wojnie trwającej od grudnia siedemdziesiątego dziewiątego roku. Przełom, który oznaczał porażkę imperium w starciu z partyzantami.